Jesteś zrobiona czy zadbana? Co to znaczy wszystkie wiemy? Zrobiony musisz mieć odrost, a przed wyjściem do pracy fryzurę. Zrobione muszą być paznokcie u rąk, nóg i makijaż. Zrobiony permanentny policzki, biust, tyłek to już chleb powszedni. Zrobiona możesz być od stóp do głów i nikomu nic do tego. Twoje ciało, twoje wybory, twoje pieniądze. Nikt nie ma prawa tego komentować i nic nam narzucać, ale to my same musimy mieć świadomość, że zrobiona a zadbana to dwie różne rzeczy. Zadbane jesteśmy, gdy otyłość jest chorobą, która wiąże się z cierpiącym ciałem, ale i duszą. Dopóki nie zadbamy o podstawy, to zrobienie siebie niewiele da. I nie chodzi mi o diety prowadzące do określonego rozmiaru, ale o zdrowy tryb życia na stałe. Tryb życia, który sprawi, że nawet z odpryskiem na paznokciu, odrostem czy bez makijażu poczujesz się lepiej niż wcześniej. Kiedy ostatnio byłaś na badaniach krwi? Daj znać w komentarzu i wpisz to w swój kalendarz, dokładnie tak samo jak wizytę na paznokciach i u fryzjera.